Zapraszam panią Annę Borucką ze szkolną interwencją. Ja strasznie żałuję, że nie mam więcej czasu, być może, że będą dyskusje, bo ja chętnie bym się na tym programie zatrzymał. Dzieci nieśmiałe w szkole to jest wielki, wielki problem. Pozwolę sobie opowiedzieć taki drobny dosłownie incydent. Ja jestem realizatorem programu też o potwierdzonej interwencji Handis. I miałem takiego młodego pacjenta, który co dzień przed pójściem do szkoły musiał sobie zapalić skręta, żeby w tej szkole w ogóle wytrzymać. I tam jest taki arkusz, w którym się przyglądamy temu spożyciu i on przychodzi do mnie za 2 czy za 3 tygodnie i ja patrzę, poniedziałek nic, wtorek nic, środa nic, czwartek nic, piątek nic. Mówię, proszę pana, jak pan to zrobił? Jak pan to zrobił? Jak pan pokonał tą nieśmiałość? A on mówi, proszę pana, w tym tygodniu nie chodziłem do szkoły. Proszę bardzo, pani Aniu.
Serdecznie Państwa witam i mam przyjemność przedstawić program szkolnej interwencji profilaktycznej. Jest to, chciałam powiedzieć, najmłodsze dziecko pracowni profilaktyki młodzieżowej ProM, ale już nastolatka. I ta nastolatka sprawia nam teraz, stawia przed nami bardzo różne wyzwania i wcale nie jest taka łatwa do prowadzenia. I tak pomyślałam sobie, co ja mogę po 15 latach Państwu powiedzieć o naszym programie. I pomyślałam sobie, że może, oczywiście powiem dla porządku tutaj o różnych rzeczach, ale tak pomyślałam, że może ja wybiorę coś na te 15 minut i to, co wybrałam, to dotyczy tego, tych założeń i co my chcemy przekazać nauczycielom, jakie jest po prostu nasze credo. I może to credo też wyjaśni Państwu, dlaczego tak trudno jest nam upowszechniać szkolną interwencję, mimo że mamy 50 instruktorów, mimo że jesteśmy pod opieką tutaj Ośrodka Rozwoju Edukacji i pani Doroty Macander, która się tutaj siedzi i opiekuje naszym programem i jest takim dobrym duchem i też właśnie koordynatorką naszego programu i trenerem. I może tak, bo przepraszam, trochę się spieszyłam, bo nie otworzyłam tej prezentacji, co chciałam. <laughs> Ale dam radę. Dam radę. Nie, już chyba nie dam rady. <clears throat> <laughs> Cele. Mianowicie tak, mamy dwa cele szkolnej interwencji profilaktycznej. Mianowicie to jest taki cel, który adresujemy do społeczności szkolnej, czyli chcemy umacniać zasady w szkole, które są przeciwne używaniu substancji psychoaktywnych. Z drugiej strony mamy taki cel jednostkowy, tak, że chcemy pomóc uczniowi, który jest w tarapatach, który na terenie szkoły sięgnął po substancję psychoaktywną, upił się, zapalił papierosa czy zapalił marihuanę, albo są uzasadnione podejrzenia, że to czyni. Czyli co my chcemy? Chcemy, żeby interwencję podejmować jak najwcześniej, aby zapobiec tym poważnym szkodom, jakie mogą wyniknąć z sięgania po substancje psychoaktywne. I <clears throat> chcemy, żeby nauczyciele zrozumieli, że jest to trudna sytuacja psychologiczna zarówno dla ucznia i dla rodziców i dlatego ich działania muszą być nastawione na udzielenie pomocy i wsparcia. Chcemy, żeby umacniali zasady szkolne, które są przeciwne używaniu substancji psychoaktywnych, żeby konsekwentnie postępowali wobec tych zasad i żeby sytuacja dziecka w szkole, czyli jego osiągnięcia w nauce, jego temperament, to czy on jest lubiany, nielubiany, nie miały wpływu na to, czy interwencja będzie wobec niego podejmowana, czy nie. Zawsze w sytuacji, kiedy w szkole są łamane zasady. Konieczna jest współpraca z rodzicami, bo tu rodzice biorą główną odpowiedzialność za to, co się dzieje z ich dzieckiem. Szkoła może wpływać na bardzo określone czynniki ryzyka związane z używaniem, ale nauczyciel w swoich działaniach profilaktycznych nie jest w stanie objąć wszystkich czynników ryzyka i ich wpływ minimalizować. Nie każdy nauczyciel musi prowadzić działania interwencyjne, nie każdy ma do tego predyspozycję, ale każdy powinien wiedzieć, na czym te działania polegają, jakie są ich zasady. Natomiast działania powinny podejmować te osoby, które czują, że mają do tego predyspozycję i są gotowe to robić i są gotowe włożyć dodatkowy wysiłek. W naszym komunikacie do nauczycieli odchodzimy od problematyki uzależnienia. Mówimy, uzależnienie jest dla małych, znaczy chciałam powiedzieć, dla nastolatków w dalekiej perspektywie. W związku z tym koncentrujmy się na tym, co ci się może przydarzyć, zdarzyć, jeśli jeszcze raz sięgniesz po daną substancję psychoaktywną, jeśli w wyniku jej działania stracisz kontrolę nad swoim zachowaniem.
Chcemy zachęcić nauczycieli do tego, żeby podejmowali działania też w przypadku uzasadnionych podejrzeń albo w ogóle sygnałów, które ich niepokoją. I bardzo dużo mówimy tutaj o zmianie w zachowaniach, na co zwrócić uwagę i żeby nie bać się podejmować tego typu działań, bo wiemy z rozmów w trakcie szkoleń, że towarzyszy temu wiele obaw związanych no właśnie z tym, że się niesłusznie <clears throat> to dziecko właśnie zacznie podejrzewać. No ja mam taki zawsze komunikat, czy lepiej jest jednak zacząć interwencję, rozmawiać z rodzicami i okaże się, że nie ma problemu, niż ten problem przegapić i on po prostu będzie narastał, nie wiadomo jakie może mieć konsekwencje. <clears throat> Elementy dla porządku. Z czego składa się nasza interwencja? Z diagnozy, z zaplanowania adekwatnych działań i tutaj mamy szereg narzędzi, którą tą diagnozę ułatwiają, bo głównie chodzi o to, żeby zorientować się, czy to jest okazjonalne używanie, czy to jest używanie problemowe i tutaj mamy też takie wypróbowane testy, które jest to po prostu papier, ołówek, testy problemowego używania marihuany, problemowego używania narkotyków, które są dostępne w Krajowym Biurze. Chcemy dzieciaka motywować do tego, żeby uczestniczył w naszych działaniach interwencyjnych, bo oni na ogół nie mają takiej motywacji. W związku z tym tutaj głównym takim clue motywowania jest udzielenie informacji zawierającej od 3 do 5 informacji na temat właśnie tych zagrożeń bezpośrednich. No i oczywiście mówimy też tutaj o sygnałach, które spowodowały, że dzieckiem się zainteresowaliśmy. Narzędziem, które ma zmieniać zachowanie dzieciaka, to jest podpisanie umowy, kontraktu, odebranie mu przywilejów, czyli taka, jak Państwo widzą, metoda behawioralna. No i potem wszystko zależy od konsekwencji dorosłych, na ile ten kontrakt, zachęcamy, żeby on nie trwał długo, 2-3 tygodnie, no na ile on będzie pracował, czy dorośli tu się spiszą, żeby w kontekście monitorowania tego kontraktu. Wszystko odbywa się w trakcie 3 rozmów, rozmowy z uczniem, gdzie właśnie mówimy o problemie, udzielamy porady, rozmowy z rodzicami osobno, gdzie staramy się między innymi też opracować wspólny kontrakt i wspólnej rozmowy z uczniem i z rodzicami, widzę, <clears throat> gdzie uczeń ma podpisać kontrakt i ewentualnie może go negocjować albo w bardzo określonych ramach.
Co byśmy chcieli? Żeby nauczyciel nie prowadził śledztwa, żeby nie pytał z kim, od kogo i dlaczego. Żeby rozumiał, jaką rolę pełnią zachowania problemowe w życiu młodego człowieka, a więc go nie oceniał. One pełnią bardzo ważną rolę z perspektywy etapu rozwojowego dzieciaka. Żeby wiedział, że to, że ktoś sięgnie, że czy uczennica, jego czy uczeń sięgnie po substancje psychoaktywne, że to może przydarzyć się każdemu, że to nie jest już związane, nie lubię tego słowa, z patologią, tak, ale z zaburzeniami funkcjonowania rodziny, ze złymi relacjami. Można mieć super relacje z dzieckiem, a dzieciak jednak sięgnie. Żeby to, co go spotyka trudnego w rozmowach interwencyjnych, czy to ze strony rodzica, który mówi, że ma 5 minut, czy to ze strony dzieciaka, który się nie odzywa, traktował w kategoriach mechanizmów obronnych, tak, że to jest ich reakcja na stres. To pozwoli mu zachować dystans psychologiczny i racjonalnie po prostu działać i realizować określoną procedurę. Interwencja uczy pokory. Nie każdemu da się pomóc, ale trzeba zrobić wszystko według swojego uznania, co warto i najlepiej jak się potrafi. Wymaga nawiązania współpracy z rodzicami, że zanim się obudzą demony, zanim dziecko ma problem, dobrze jest poinformować rodziców zawczasu o tym, <clears throat> jakie działania będą podejmowane, czy jak rodzic przychodzi do szkoły, do pierwszej klasy, wytłumaczyć, na czym to polega. W trakcie tych rozmów interwencyjnych i rozmowy interwencyjnej z rodzicem właśnie dokładnie przekazać te podstawowe informacje o sytuacji dziecka. Jak ktoś jest w praktyce? Nauczyciel w obliczu sygnałów lub faktów, uczeń przyłapany, rodzice wezwani, rozmowa z dzieckiem, które jest zestresowane, demonstruje określone mechanizmy obrony, tak samo rozmowa z rodzicami, która też nie jest łatwa. Rolą nauczyciela jest zainicjowanie wspólnych działań. Nie jest to wszystko łatwe, a w dodatku jeszcze dziecko musi podlegać pewnej kontroli. Chciałam Państwu przedstawić przykład jednego z potencjalnych odbiorców, Pawełka, lat 12. I teraz tutaj to są w kontekście, Państwo widzą, jesteś wychowawczynią Pawła, to są materiały, które pokazujemy dzieciom, więc proszę mi tą tutaj wybaczyć właśnie ten sposób ich demonstrowania. W każdym razie w ostatni piątek Paweł przyszedł, a raczej został przyprowadzony do szkoły przez swoich kolegów Michała i Mikołaja w stanie upojenia alkoholem, zataczał się, zwymiotował, na koniec zasnął. Trzeba było wezwać rodziców. Do tej pory chłopak bardzo dobrze się uczył, nie było żadnych problemów.
Nauczycielka rozmawia z Pawłem, który wydaje się nic nie słuchać tego, co ona mówi, nie odzywa się, nie patrzy na nią, nie odpowiada na pytania, nie reaguje na zachęty do podjęcia rozmowy. Uczymy tego, jak tu zadziałać, jak mimo tego typu zachowań dziecka utrzymać z nim kontakt, bo utrzymanie więzi z dzieckiem w tej sytuacji jest najważniejsze, zarówno przez nauczycieli, jak i przez rodziców. Z perspektywy mamy Pawła. Mama Pawła ma doświadczenie, że jej dziecko to naprawdę dobre dziecko, dobrze się uczy. To, co się stało, ją po prostu przeraża. Nie wie, co ma robić, nie wie, jak rozmawiać ze swoim synem, idzie do szkoły, obawia się tej rozmowy, ale liczy na pomoc. Rozmowa z mamą. Mama już przyszła na rozmowę z osobą, która prowadzi działania interwencyjne. Jest bardzo zdenerwowana i w zasadzie mówi to, że to dobre dziecko, że do złego namówili go koledzy i że w związku z tym jest to problem szkoły, a nie jej. I tu też staramy się przygotować nauczycieli do tego, jak rozmawiać z taką mamą, jak nie eskalować napięcia, tak? Jak sobie ułatwić ten kontakt, co powiedzieć. Historia Pawła bardzo prosta, powiem ją już w dwóch zdaniach. Po prostu nie było pierwszej lekcji, poszedł do domu swojego przyjaciela, tam zaproponowano alkohol, napił się, potem trzeba było przyjść na kolejną na lekcję, no i po prostu nie dał rady, bo to była jego pierwsza próba. Czyli można powiedzieć tak, że Paweł, profilaktyka selektywna, już mi się skończyło? Dobra. Etapy szkolenia są na plakacie. Podsumowanie. Króciutkie, czyli to, czego wymaga interwencja od nauczyciela. Umiejętności przede wszystkim przyjęcia perspektywy drugiej osoby, rozumienia jej trudnych zachowań w kategoriach mechanizmów obronnych, odrzucenia interpretacji, z tym jest najtrudniej, i oceny zachowania ucznia czy rodzica w trakcie rozmów prowadzonych w ramach interwencji, odrzucenia stereotypowego myślenia na temat przyczyn, z powodu których młodzi sięgają po substancje psychoaktywne i automatycznego właśnie zawężania ich do tych złych, niedobrych relacji w rodzinie czy w domu i wymaga wiedzy na temat przebiegu procedury interwencji, konsekwencji w postępowaniu interwencyjnym, przede wszystkim życzliwej postawy i świadomości tego, że nie wszystkim da się pomóc. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, interwencja wymaga nie tylko niezwykle wysokich kompetencji, ale też z reguły ścisłej współpracy. I tu właściwie znowu mi się przypomniała taka historia dosłownie z ostatnich dni. A nie wiem, czy Państwo wiecie, jest taki zwyczaj w tej chwili w gimnazjach, że jak są urodzinki, to koledzy robią solenizantowi prezent w takiej postaci, że umieszczają na jego Facebooku jakieś kompromitujące zdjęcie, a z reguły z gołą pupą albo coś takiego. No i tak się zdarzyło, że wychowawczyni była czujna, namierzyła to zdjęcie, przeprowadziła interwencję i poprosiła mamę tego, jeżeli tak można powiedzieć, poszkodowanego chłopca do szkoły, właśnie tylko po to, żeby się dowiedzieć, że ta mama nie widzi żadnego problemu i żadnego powodu do interweniowania i wręcz poskarżyła się pani dyrektor.